Dzień dobry wszystkim. Chciałem powiedzieć kilka słów na temat e, moich wrażeń e, z wczorajszego pobytu w parlamencie w Strasburgu. Niestety e, chciałem to zrobić wczoraj już w samym parlamencie, ale e, nie starczyło czasu, więc robię to właśnie teraz. Mm, więc tak, na samym początku, jak wchodzi się do parlamentu, e, zostaje nam puszczony kilkuminutowy filmik. E, filmik indoktrynacyjny. I po tym kilkuminutowym seansie, tak, a także w trakcie jego, ma się uczucie, jakby było to wyciągnięte z rzeczywistości Orwella, z jego kultowej powieści Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. I ni- niestety ze smutkiem muszę przyznać, że ten, ta orwellowska rzeczywistość jest już tak mocno zakorzeniona w e, instytucjach Unii Europejskiej, że zaczyna się także z niej wylewać. I to już od pewnego czasu. I jeśli my wszyscy, ale przede wszystkim młodzież, e, nic z tym nie zrobimy i będziemy się biernie temu wszystkiemu przyglądać, to ten, ta orwellowska rzeczywistość zaleje nas. I to zaleje nas tak bardzo, że już nie będziemy mogli nic z tym zrobić. I jeśli chcemy być w Europie, jeśli chcemy, żeby Europa przetrwała, to mamy dwa wyjścia. Albo cofnąć się do wspólnoty europejskiej, albo zreformować Unię w Europę ojczyzn. Nie ma żadnego innego wyjścia. Albo jedno, albo drugie. Inaczej europejski Orwell nas pochłonie. Do widzenia.